Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, Kwarius. A oto, odcinek drugi tego przygody. Mamy naprawić tutaj urządzenie. Urządzenie naprawione. Zaczynamy plac budowy w Klusburgu. first poziom. or actually the Did you see Where are my pants last night? Where are my pants? Classic episode Everything is awesome. Instructions coming in from central Okay, it says here to take everything weird and blow it up Alright cylinder heads, let's make it look exactly like it does

Dobra. Mamy panny gochę. Okay. Naprawiamy tutaj urządzenie. No i mamy. Mamy instrukcję. Nas oczywiście bardzo cieszy. Okej. Okay. Wszystko świetnie, więc lecimy zbudować to. Co nam potrzeba? Drzewko. Okej. Okay. Zbudowaliśmy ganek, czy coś takiego. Now that is one fortune-teller, not a brick out of place. Okay, you guys are needed over on the other side of the site. I'll give you a lift. Okay, lecimy helikopterem He <laughs> he he A jednak nas tylko hey, hey, about time. It's nice of you to grace us with your presence. I need you pair to do some deconstruction. So okay. i a drill from the equipment shed. I'm a bit drill. drill. Oh, right that old road surface needs tearing up and that pink house over there. It's all kinds of crazy. It doesn't fit in. Just drill out okay. those walls and the whole shebang will collapse. I'm a zepsich Then dome. Then ...dużo pieniążków. Tutaj sobie rozwalamy. No już 94%. Okej. Okay. To rozwalamy... ...ten dom. Naszym młotem pneumatycznym. Wiercimy. No i dobra. Hey, hey. Okej, right? so huh? okej, okay. okay. znowu będziemy coś budować. Dwie instrukcje mamy znaleźć. Yeah, yeah, I think so. Well, somewhere I can't check until we get that instruction machine working. Any chance you could help with that? Okay. That's it. Back it up. Too damn many. jakieś okay. kurde kostki mocy, albo baterie. Też sobie porzwalamy. Turn to the next instruction page. Is uh -huh. that so much to ask? Wow, well, machine. Is uh anyone gonna unload this truck? I'm on a schedule here, you know. No, Whoa, go have to yeah, right. Keep it moving. All the way. Okay, okay, Francis. Thank you. Alright, you're there. Yes, it's working! Oh hey hey! Those wrecking ball instructions were in my back pocket! I am getting forgetful. No, Looks like that's only half of them. I must have left the rest on top of the building. I'm sure someone up there picked them up. okay Whoa. How long have I been sleeping? Oh man, I'm late for my coffee break. Czerwa na kawkę. No dobra. Tutaj mamy monety. Czy mogę to zniszczyć? Chyba nie, ale to mogę. Bagiety. Bagiety. Tutaj był ten gość. O. Okej, okay. teraz wychodzimy i Emet nam to naprawi. Emet, no i dobra, mamy to. Tego rozwalić nie mogę. Gdzieś kolorowe klocki, dobra.

Zobaczymy, dużo tego jest. O, tu coś. Ok, musimy ich. Widzę, że tu musimy coś naprawić. Leci muzyka. Tutaj sobie rozwalamy. Pan, pani Gocha musi wejść. Dobrze wiedzieć. Dobra. Naprawiamy. Muza leci, muza. Dobra. To tutaj sobie Emmet naprawi, bo czemu by nie. Dobra. Naprawiamy głośniki. Jest. Ok. Samy będziemy tańczyć? Przygotuj się. E... Ok, już wiem, czym tańczymy. Nie złe po tańcuchy, to tak się bawiam na budowie, tak? Dawaj, Ameryki. Lecisz. Ale kurde, prezydency. Dobra. Czadowo. Dobra robota. Super. Chyba dobrze nam poszło. Dobra, co to jest? Gacie, mamy. Mamy gacie. Mam gacie, mamy gacie. Gacie są fajne. Tutaj sobie porozwalam. Pewnie będzie copyright za tą muzykę. Dzięki Lego. Ale trudno. Chcę nagrać tę serię. Mamy drugą instrukcję. Okay. Zjechaliśmy Więc budujemy dźwig Znaczy taki dźwig do wyburzania Eee tutaj Muzyka dalej leci Eee ten dach. no i dobra mamy wszystko A nie, co jest? O kurde, o kurde O tego się nie spodziewałem no ale mamy. Mamy drzwi i i i. Okej, okay, siadamy. Aha, dobra. Okej. Okay. To jest całkiem proste. No I, nice! And just in time, too. I'm going to the sports bar after work tonight. Who wants to eat some delicious chicken wings and get crazy? Chicken wings? I love cake. chicken wings. who wants to share a croissant with this guy? Croissants! I love croissants! Oh yeah, sure do love giant sausages! Giant sausages? No way! You know what I love to do? Is share a meal with the special people in my life. Fred, Barry, Gale, me and you. <laughs> ah, no, wait, guys, wait up. Okay, I'll meet you there. Oh, where did it go? Oh, there you are. Hmm. <laughs> I think I heard a whoosh. <clears throat> hey, pal, I, I hate to tell you this, but uh, I don't think you're supposed to be here. Yeah, the rule specifically state, if you see anything weird, report it immediately. Well, I guess I'm gonna have to report you. Where are you going, Miss? I didn't mean to scare you. I'm I'm sorry. Oh! Okay. Super, spadamy <laughs> okej, okay. uciekamy wanną. Nie wiem gdzie my wpadliśmy, ale gdzieś na pewno. O kurde. Lek Lekka kraksa można by rzec. Emmet przeżyj to. Halo? Nice. Spadliśmy do kolca Dobra. Lecimy. O kurde. Co to za dziursko? Gdzie ty pracujesz, Emmet? Dawaj, dawaj. O oh, To niezła lego przygoda Tylko się nie oparz. Dobra Wybranie okej, okay. mam wybrańca like maybe i should touch that so uh, a special one

Franek Meister. Człowiek Demolka Żyleta. Cześć, Żuleta. Pani Strapka Kasia cardio Dużo tych postaci. No, stokoła już mamy. Mamy gacie Mamy wybrańca Jakieś... złote cośki i klocek Trzy złote klocki Kontynuujmy Klotzburg Jestem z ż ż ż Żleta Jestem żyleta. Dobra, ale to tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. No i widzimy się w następnym. Cześć.